Witajcie! Dzisiejszym bohaterem, jak nie trudno się domyśleć, będzie gra ROBLOX. Ale nie sama gra, tylko sposób, czy też możliwość jej instalacji na naszym komputerze opartym o Windowsa dziesięć. W tym celu przechodzimy do opcji Wyszukaj lub na dolnym pasku naszego e, pulpitu mamy opcję Microsoft Store. Nic innego jak sklep Microsoftu, z którego możemy pobrać między innymi grę ROBLOX. Mamy ją w głównych tytułach, ale możemy ją oczywiście wyszukać. Wyszukujemy, wpisuję ROBLOX. Mamy, pobieramy. Jest to gra, która jest bezpośrednio pobierana właśnie z sklepu Microsoftu. Pobierz, za chwilę nastąpi pobieranie. Jeżeli nie macie konta na Microsoftowego, nic nie szkodzi, jest taka możliwość, aby ominąć tą opcję zakładania konta i zaznaczamy automatycznie pobierz. Po sekundzie wyskakuje nam, tak jak widzicie tutaj na pasku, opcja pobierania. Co już w tej chwili nastąpiło, zaraz się maszyna rozpędzi coraz szybciej. Jest to bezpośrednie pobieranie z samej gry. Dzięki temu bez żadnych tam dodatkowych kont, czy też opcji zakładania kont, co by móc pobrać grę, nie jesteście tak naprawdę zmuszeni. Gra się pobiera całkiem fajnie, szybko, to jest sto parę mega pojemność pliku. Za chwilę gra się pobierze, pokażę Wam również drugi sposób, czy też drugą możliwość, w jaki możemy pobrać grę bezpośrednio z internetu, nie ponosząc żadnych dodatkowych kosztów związanych z opcją pobierania. Gra już tutaj widzicie dobiega końca pobieranie, całkiem idzie to sprawnie, przyzwoite łącze, zarówno też i serwery Microsoftu są naprawdę bardzo wydajnymi, także poszło błyskawicznie. Ok, mamy ten produkt, jest zainstalowany i możemy uruchomić grę. Ja Wam tu na wstępie pokażę bez zakładania konta w Robloxie, że gra jak najbardziej się pobrała. Możemy się zalogować, jeżeli już mamy login, lub zarejestrować. Przy opcji rejestracji wystarczy wpisać maila, swoje, swoją domyślną nazwę konta, nie wiem, Stasiu Marysia trzydzieści trzy, Janek sześćdziesiąt sześć i robimy aktywację konta. Czasami gra może nas poprosić o aktywację, bo wyśle nam na przykład mail, na maila plik aktywacyjny i tam też trzeba będzie wtedy przeklikać. Oczywiście w opcji mamy tutaj, tak jak widzicie, Możemy od razu skrót do gry przypiąć do paska szybkiego uruchamiania, do menu startowego. Drugim sposobem jest pobieranie z, no nie wiem, dowolnego portalu poprzez wygooglowanie na przykład instalki lub jak wcześniej komentowaliście, są też inne portale. Ja akurat z tego bardzo często korzystam. Dziś będą to instalki i na przykład dobre programy. No dobrze, wygooglujmy Roblox, instalki tradycyjnie. Dlaczego? Bo tam bardzo łatwo odczepić wszystkie dodatkowe, dodatkowe śmieci, które przy pobieraniu różnych programów mogą się doinstalowywać. Mamy, wy, wygooglowaliśmy Roblox instalki. Tylko musicie wiedzieć jedną rzecz. W przypadku Windowsa dziesięć, ale i nie tylko, klikając pobierz, zostaniemy przekierowani podobnie jakbyśmy wchodzili w sklep Microsoft Store. Także proszę się nie zdziwić, że nie będzie pobierany plik instalacyjny, po prostu zostaniemy przekierowani. Drugim portalem, tak jak Wam mówiłem, niech będą to dobre programy. I z dobrych programów tak samo możemy pobrać. O, mamy pierwszy link, dobre programy, pobierz Roblox i patrzcie, kliknę mm, pobierz program i co się dzieje? Przekierowuje nas do opcji, a zaraz to zobaczycie, przekieruje nas do opcji Microsoft Store, czyli do pierwszego sposobu, który Wam w dzisiejszym odcinku pokazywałem, tylko oczywiście przez przeglądarkę internetową, a my pobieraliśmy to poprzez Microsoft Store z zainstalowanej aplikacji na naszym komputerze, ale tak jak widzicie, również jest taka możliwość pobierania. I stajecie się szczęśliwym posiadaczem gry Roblox. Dziękuję, że byliście ze mną dziś w tak krótkim odcinku. Polecam lajki, polecam polubienia. Dziękuję bardzo, to mnie zmotywuje do kolejnych ciekawych odcinków. Trzymajcie się. Na razie, hej.